Cześć kochani, witam Was w naszej kuchni, czyli kuchni rodziny Januszy. Dzisiaj zrobimy sobie coś na słodko. Zaraz wymienię produkty, ale najpierw powiem, że pod filmem będą wymienione gramatury tych produktów.
A co będziemy w ogóle robić?
A, będziemy robić <laughs> serniczek Kinder Bueno.
Wow, czyli takie domowe Kinder Bueno.
Domowe.
No to mów, bo już się nie możemy doczekać.
I tu mamy tak, herbatniki, olej kokosowy, krem orzechowy klasyczny,
Czyli te yy, masło orzechowe inaczej.
masło orzechowe, no, budyń, cukier, masełko, nutella, śmietanka, jajko i twaróg mielony.
Masełko, masełko widzę, tak? A, i czekolada chyba biała tam widzę, tak? Jest.
A, i biała czekolada. Tyle tych produktów, że można się pogubić. Kochani, e, zacznę od tego, że wrzucę twaróg do naszej maszyny.
Aha, czyli zaczniesz od masy jakby.
Od masy zacznę, tak.
Mhm, fajnie.
I tu ma być, tutaj mamy kilogram, a tu ma być sześćset gram, więc jakieś no ponad pół kilo tego. Tak na oko, jak to mówią, nie? A, gdzieś taką porcyjkę. Tak, myślę, że to będzie tyle. Teraz dodamy sobie jajeczko. Ktoś powiedział, że to jest cud, bo jest to życie i pożywienie. Bardzo, bardzo mi się spodobało to powiedzenie.
Mo- mądry człowiek.
Śmietankę.
dwieście mililitrów?
Tak, dwieście mililitrów śmietanki.
Przepraszamy was, kochani, za ten hałas, ale mieszkamy na czwartym piętrze i tak wieje cały czas.
I strasznie nam właśnie tutaj zawsze wieje, czasami własnych myśli nie słyszymy.
Nutelli ile dajesz, kochana?
Nutelli sto gram.
Mhm, aha, dobra.
To tak, e, nie mam w oku wagi, no.
Mniej, mniejsza połowa, bo to jest chyba dwieście czterdzieści.
Dobra, dałam większą połowę.
E, będzie słodsze.
<laughs> I budyń, moi drodzy. A, budyń, a, ja.
No tak, no budniśmy.
Budyń, cały budyń. I cukier. sto gram cukru. No i co? Aha, łyżkę trzeba wyjąć, bo by mi tu maszyna zrobiła porządek. Słuchajcie, nasz krem się będzie kremił, <laughs> mieszał, a my się na chwilę pożegnamy.
No co, włączamy robotka i widzimy się, jak zrobi się nasz kremik.
Tak. Tak. Dobra.
Tak, kochani, wygląda nasza masa.
Mmm, pięknie.
Się kwiatuszek nawet ułożył. I teraz y, tą masę damy jej spokój. Weźmiemy się za ugniatanie, zmiażdżenie herbatników, żeby wyłożyć dno e, tortownicy.
Czyli co, jak pognieciemy sto dziewięćdziesiąt gram ciastek, to widzimy się, tak?
Tak, tak, wtedy się widzimy. Przyszedł czas na ciasteczka, herbatniki. I teraz pogniecione ciasteczka e, dolewamy masło, e, w zależności od tego, ile ciastek. Ja dam więcej ciastek, więc więcej masła. Mieszamy to.
Roztopionego, tak?
Tak, roztopione masło. Mieszamy, żeby nam się zrobiła taka w miarę e, konsystencja taka, żeby to się wszystko...
Taka papka.
Taka papka, no.
I co dalej z tym robisz?
I wtedy to włożymy do, na dnie, ugnieciemy, udepczemy y, w tortownicy.
To co?
I znowu się później zobaczymy. Ciasteczka ugnietliśmy, teraz wylewamy naszą mm, super masę, tylko o, trzeba siły użyć, żeby to od... O. Kondoliza jest...
Pyszna masa, bo pewnie już maczałeś paluszki i próbowałeś, co?
Tak, tak, próbowałam. <laughs> Wykładamy masę na nasze ciasteczka. Robi nam się po prostu druga warstwa. Potem jeszcze będzie trzecia.
Ale to na końcu dowiecie się.
Dobra. A to, to do, wy-, do wylizania.
To poza anteną.
<laughs> Ładnie sobie to ułożymy i wstawimy do piekarnika, kochani, na sto siedemdziesiąt stopni, sto siedemdziesiąt pięć, przepraszam, na piętnaście minut.
A coś dalej robimy z tym?
A później zmniejszamy temperaturę.
Na ile?
E, z, e, no, myślałam, że później jak będę zmniejszać. Dobra, to na sto dwadzieścia e, stopni osiemdziesiąt minut, tak.
Wow, osiemdziesiąt minut.
osiemdziesiąt minut, kochani, jak dobry wieprz.
Czyli co, ja powtórzę, żeby widzowie widzieli. sto siedemdziesiąt pięć stopni przez piętnaście minut.
Tak?
Później zmieszamy na sto dwadzieścia stopni osiemdziesiąt minut, tak?
Tak?
No dobra, to widzimy się, o kurczę, prawie za dwie godziny.
Mhm.
<laughs> Trzymajcie się, kochani.
Tak wygląda pierwsza warstwa naszego Kinder Bueno. Teraz przystępujemy do kolejnej warstwy, <clears throat> czyli do robota wrzucimy sobie,
Czyli co będziesz robić teraz polewę?
tak, wrzucimy sobie czekoladę białą. Dobra, lecimy całą na bogato. E, <clears throat> krem orzechowy, około pięćdziesiąt gram.
To łyżkę taką stołową, co?
Taką łyżkę stołową, tak. Tylko to taki ma osobno olej. Może trochę tego oleju też tam weźmiemy. O. Tak. Się lepi. Teraz olej kokosowy.
Ile, ile tego?
Też około pięćdziesiąt gram. Trzeba będzie chyba do każdej tej łyżkę zmienić, bo one się strasznie lepią. Olej nam tutaj stwardniał ładnie, ale on się roz... O. Dobrze, myślę, że wystarczy. I trochę jogurtu.
Jogurt?
Jo.
A w składnikach był jogurt podany?
No nie, no kondoliza jak zawsze zapomniała.
<laughs> A ile tego jogurtu?
Wiecie, jak to kondoliza, nie? Na oko. <laughs>
<laughs> W opisie zobaczycie. Ile.
Dokładnie, wszystko będzie w opisie, a kondoliza na oko robi. <laughs> Słuchajcie, jak nie wyjdzie, to i tak wam nie pokażę, nie?
To co?
<laughs> Włączamy maszynę. Niech działa. I zobaczymy się za chwilę. Kochani, oła, strzelamy. Mamy gotową naszą masę. Może ja to wyciągnę, będzie łatwiej. Teraz tą masę wykładamy sobie.
Ale coś miałeś powiedzieć, Kondoliza?
A, no właśnie, wiecie co? Stwierdziłam, że jednak lepiej, jak czekolada będzie roz...
Nie uciekaj mi!
rozpuszczona. <laughs> Nie uciekaj mi! <laughs> Kamerzysta mnie goni, słuchajcie.
Czyli no taką drobną poprawkę, kochani, jak będziecie robić, to yy, miejcie czekoladę roztopioną.
Tak, trochę miałam problemu z tym, ale dobrze, że się nie widzieli, e, że nie dało się, no to było trochę do przewidzenia, że się całej w kostkach czekolady nie da, ale kondoliza, jak to kondoliza, łamie przepisy.
Łamie przepisy. I przy okazji roboty z twardą czekoladą.
Dokładnie, pięknie to rozprowadzamy. Pięknie mi wychodzi, co? Powiedzcie, no kurde, powiedzcie, że ładnie.
Piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzach, że ładnie mi to idzie, o. I będzie Kinder, cicho, bo tutaj ta ręka mi... O, jest. Jeszcze tu. Słuchajcie, jak ktoś chce, to może sobie to posypać na przykład czekoladą do ozdoby, czy jakimiś e, wiórkami kokosowymi, ale żeby to był kolor, więc najlepiej <clears throat> będzie wyglądała czekolada. No i nasz bohater jeszcze jest gorący.
To musimy...
Powinien, powinien stanąć w lodówce na godzinę, ale od spodu jeszcze jest gorące i nie chce się pozbyć lodówki. Także niestety, ale jeszcze chwilę będziemy musieli poczekać, aż dno wystygnie i wtedy wstawimy do lodówki. Ale taka jest kolejność rzeczy.
Zostawiamy na godzinę.
Tak, wystudzić to, co się piekło i posmarować i wstawić do lodówki.
I widzimy się za godzinę.
I widzimy się znowu za godzinę.
Mamy gotowe nasze Kinder Bueno, a teraz zajrzymy do środka, jak wygląda.
No otwieraj, otwieraj, bo aż sam się nieciekawy.
Musimy sobie dookoła obrnąć, <laughs> bo nie otworzy. O, panie!
Zastygło się konkretnie.
No, o! Kondoliza nie ma siły. <laughs>
piętnaście godzin później. Aż kot krzyczy już.
Aż kot krzyczy. O, Kondoliza już próbuje. <laughs> O.
Wow, aż koty krzyczą z radości.
Troszkę się pokruszyło, ale to nic.
No otwieraj, otwieraj, otwieraj. Znaczy rozkrajaj.
Mmm, chwyciłam ten kawałek, wiecie. Niam, niam, niam. Taki malutki ukroimy sobie, położymy sobie na talerzyku. Kotek tak krzyczy, tak by chciał ciasta naszego.
Kashi!
No. Mm. Ja już wiem, że dobre. To co, próbujemy? Haha, mogę spróbować. No dobra. Zaraz dostaniesz też. Mm. Niebo w buzi. Kochani, spróbujcie zrobić. Naprawdę pychota. Polecam. No i cóż, do zobaczenia do następnego odcinka.